Cześć! W poprzednich lekcjach nauczyliśmy się tworzyć klasy i obiekty. Teraz zobacz, jak można definiować zachowania takich obiektów. Zaczynamy. Użyjmy klasy Car z poprzedniej lekcji. Zacznijmy od tego, że wypisujemy informacje o samochodzie. Dla obu samochodów powtarzamy ten sam kod. Możemy go przenieść do metody w naszej klasie i ją wywołać, aby wypisała informację o sobie. W ten sposób eliminujemy duplikację kodu. Dzięki temu staje się on bardziej czytelny i łatwiejszy w utrzymaniu. Jeśli będziemy chcieli zmienić sposób wypisywania informacji o obiekcie, wystarczy go zmienić w jednym miejscu. Zobacz, jak to można zrobić. Pokażę Ci teraz małą sztuczkę. Aby przejść do naszej klasy, wystarczy, że przytrzymasz Ctrl lub Command na Macu i klikniesz na jej nazwę. IntelliJ przeniesie Cię do pliku z klasą. Ok, zacznijmy od definicji metody. W naszej klasie wpisujemy void printInfo, nawiasy i klamry. Pomiędzy klamrami, czyli w ciele metody, umieszczamy nasz kod. Będzie on wypisywał informacje o klasie. Przyjrzyjmy się wcześniej definicji metody. Pierwszym elementem jest informacja, jakiego typu dane zostaną zwrócone z metody. Możemy tutaj wpisać string, int, double i tym podobne. W tym przypadku użyliśmy specjalnej wartości void. Oznacza ona, że nie zwracamy nic. Jeśli powiemy kompilatorowi, że będziemy coś zwracać z metody, wtedy musimy to zrobić. Inaczej będziemy mieli błąd kompilacji. Następnie podajemy nazwę naszej metody. Będziemy jej używać, aby wywołać jej wykonanie. Nazwa powinna mówić, co dana metoda robi. Nasza będzie wypisywała informacje o obiekcie. Nazwy metod powinny zaczynać się od małej litery. Każdy nowy wyraz w nazwie zaczynamy od wielkiej litery. Jest to tak zwany camel case. Nazwa się wzięła stąd, że te wielkie litery wystają jak garby wielbłąda. Po nazwie wstawiamy nawiasy, w których będziemy przekazywać parametry do wykonania metody. Do nich jeszcze wrócimy. Puste nawiasy oznaczają, że metoda nie posiada żadnych parametrów. Przejdźmy do ciała metody i dodajmy wypisywanie informacji. Zacznijmy od nazwy. Println car name plus name. Następnie prędkość maksymalna. Znów println max speed plus max speed. Dodajmy jeszcze dwukropek. I ostatnim elementem jest aktualna prędkość. Znów println current speed plus current speed. Teraz wróćmy do naszej klasy lekcja 15. Możemy zastąpić ten kod wywołaniem metody. Wystarczy napisać car.printInfo.
To wypisze informację o naszym pierwszym samochodzie. Aby wypisać informację o drugim samochodzie, wpisujemy second car print info. Uruchamiamy program. Wszystko działa. Informacje zostały wypisane na konsolę. Ok, teraz załóżmy, że chcemy dodać możliwość przyspieszania do naszego samochodu. Dodatkowo metoda powinna zwracać aktualną prędkość po przyspieszeniu. Zdefiniujmy metodę int speedUp i w ciele metody wpisujemy current speed plus równa się 10. Jak widzisz, w tym momencie nic nie zwracamy z metody i klamra jest podkreślona na czerwono. Musimy wpisać słówko return i napisać, co ma zwracać metoda. W naszym przypadku będzie to aktualna prędkość. Poprzednio aktualna prędkość naszego Ferrari wynosiła 0, a Fiata 10. Teraz wywołujemy car speed up. Metoda ta zwraca aktualną prędkość, więc możemy ją przypisać do zmiennej oraz ją wypisać. Uruchamiamy. Możemy zobaczyć, że teraz prędkość samochodu się zmieniła i wynosi 10. Prędkość drugiego samochodu się nie zmieniła i nadal wynosi 10. Super! Wiesz już, jak możemy dodawać zachowania do naszych obiektów. W następnej lekcji pokażę, jak możemy przekazywać parametry do naszych metod. W ramach zadania dodaj do obiektu możliwość zwalniania. Powinna ona zmniejszać aktualną prędkość samochodu. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij subskrybować programowania na YouTube, obserwować programowanie.pl na Instagramie i Facebooku, gdzie publikujemy informacje o nowych lekcjach i ciekawostki oraz memy programistyczne. Cześć!